Ejo, przed wami kolejny odcinek King's Bounty 2, premierowego dzisiejszego tytułu. Wrzeciono i złoto. Weź wszystko. Dużo tego złota nawet w tych skrzynkach leży. Jesteśmy tutaj i eksplorujemy sobie okolice, które mamy dostępne. Piękne, śnieżne góry. Mamy też jakiegoś człeka na naszej ścieżce, ale zanim do niego pójdziemy, to jednak...
It's no good. I wish I could find its hands.
Ale sobie wyeksplorujemy najpierw, chociaż tam są dalsze ścieżki, więc nie wiem, czy dobrze robię, bo generalnie idąc tutaj. Ale widzę, że jakieś kuferki i znajdźki też się tutaj wszędzie czają. Co my tu mamy? Lewe ramię posągu.
I need to put it back in place. I should look for the missing parts.
Okej, mamy jeszcze jedną rękę do znalezienia. I tutaj tak jakby wygląda, że coś tu kiedyś stało, albo może nawet coś tutaj pod tymi deskami jest. Poza oczywiście ziemią. Może jakaś piwniczka ze skarbem, kto wie. Mapa miasta. Ametyst i nic więcej. Ciekawy jestem, że czy gdzieś tutaj będzie druga ręka. Całkiem sporo eksploracji nas tu czeka z tego, co widzę. Generalnie chyba nie chcemy jeszcze iść. Przyzwij wierzchowca na X-ie. Konik przyszedł nie wiadomo skąd, ale mniejsza z tym. Biegniemy sobie. Chciałem porozmawiać z tym jegomościem, zobaczymy, co ma do powiedzenia. Ja muszę zejść chyba z konia.
What happened?
Are you from Crucis? Quickly, come with us. Run.
Trouble?
I'm a lumberjack. We're nothing but dwarven woodcutters, honest. We cut down trees and send the lumber on to Crucis. The humans have all left the valley. Only us and a few locals remain. Stein is our chief. So then this Lupin, a man from Rigan, arrives at our village. He was stirring up trouble, trying to recruit the remaining human hunters to join him in his wicked deeds. Then Lupin's men seized the village. They captured Stein and are trying to start a fight with the dwarves. Things could easily turn bloody. We took them in purely out of kindness, and this is how they repay us. Disgusting! Help us! Quick, run!
A gdzie ty chcesz biec? Znaczy no pomóc to ja ci pomogę, kolego, jak najbardziej. Jestem za, nawet przeciw. Śledź to.
Chociaż nie wiem, czy to przypadkiem nie jest jakaś podpucha, że wiecie, tam po prostu są bandyci, którzy chcą mnie okraść. Ołtarze. Po antarze rozrzucone są miejsca mocy i ołtarze. Każdy z nich wpływa na określony parametr bohatera. Podejdź do ołtarza i naciśnij E, aby pozyskać jego moc. Ołtarze znaleźć można zarówno w odosobionych miejscach, jak i w centrach miast. Obelisk mocy. Może tu będzie ta druga ręka, nie? Czy nie? Nie, no jacyś strażnicy tutaj są. Rywale. Marek, łowca szparek. <laughs> O Jezu. Opowieść o tym, jak Swendel Wielkouchy spotkał Dumrazila i znalazł kamień Jolanum. Część druga. Swendel wjechał na zdobytym od bandyty koniu prosto do miasta Ongirpork. Miał już dość pieniędzy na rozkręcenie swojego biznesu. Nie potrzebował więc pomocy Jarla. Miał jednak dużo opory przed powrotem do domu, a w dodatku w mieście trwał właśnie jesienny jarmark. Udam się tam i kupię jakieś zamorskie tkaniny, pomyślał. Okazało się, że na jarmarku prawie nie było tkanin, nie brakowało za to dziewczyn, fakirów i gospód. Sveneld napił się piwa w jednej z tych ostatnich i natknął się na fakira wężowców, który siedział przy stoliku obok. Ten przedstawił mu swoją piękną siostrę, która pracowała w lokalu jako kelnerka. Ona z kolei poznała go ze swoją przyjaciółką. Sveneld wypił w nowym towarzystwie kilka kufli, a potem jeszcze jeden. Rano nie był w stanie przypomnieć sobie nic z tego, co działo się w nocy. Obudził się w samej bieliźnie w stogu siana za murami miasta. Sakiewka była pusta. Została w niej jedyna moneta i guzik. Obok Svena stał dzbanek z wodą. Widać, którejś z dziewczyn zrobiło się go żal. Kiedy pił wodę z dzbanka, nadleciała kawka, która porwała ostatnią monetę, jaką mu jeszcze została. Tak oto Sveneld stracił całe złoto, które zdobył od bandytów. <laughs> O Jezu, nie fart. Znaczy ja się nie śmieję, bo w sumie to tak też mam takie głupie szczęście, więc nie będę się wypowiadał na ten temat. No dobrze, i co tu się dzieje, panowie i panie?
You don't make the rules around here, Lupin.
What goes around the forest comes around the forest, right through these trees.
Easy there, little beard. You know,
Hey, Lupin, look!
Chcesz się bić?
One of the Crucian prisoners, another victim of Claudius and Balbert.
you're just in time. We need another strong arm right about now.
I won't argue about my arm, but why should I help?
You're human. This concerns you too. These jumped-up dwarfen lumberjacks have it too good.
They're living like little lords on handouts from the fort, from that damned Valbert. We local hunters, on the other hand, are being oppressed. Only I, Lupin, can grant any hope of justice.
Don't you remember how they treat prisoners? I worked for Valbert myself until I escaped. You'd turn blue if you'd seen what I'd seen. Most of them are rotting alive in there. Not because they're bandits or murderers, mind. Just because they dared say something about the drunkard king. It's not humane.
It's not right to take out your hatred for the king on these dwarves. What do you intend to do?
We've decided to seize Crucis.
We're going to starve the fort by cutting off their access to food and fuel. When we triumph, we'll free all the prisoners.
But the dwarfs are against us, so we need to force their hand. Then it will be Valbert's turn to answer for his misdeeds. If you're not going to help us, your other option is to spill our blood. Human blood.
Ścieżka zadań. Wiele zadań można ukończyć na dwa różne sposoby. W takim wypadku każde rozwiązanie powiązane jest z określonym ideałem siły, anarchii, porządku lub finezji, mającym zastosowanie przy danym dylemacie moralnym. Porządek jest przeciwieństwem anarchii, siła jest przeciwieństwem finezji. Ukończenie zadania w określony sposób umacnia odpowiedni ideał postaci. W miarę upływu czasu osobowość postaci staje się coraz bardziej złożona i w pewnym momencie nie będzie ona wyrażać zgody na działania sprzeczne z jej ukształtowanymi ideałami. No dobra, to powiedzcie mi, co my możemy tutaj uczynić? Bo generalnie możemy zaatakować ludzi, albo możemy zaatakować krasnoludy. Weźcie mi ten dziennik zadań. Ciężki, ciężki wybór trochę. Powiem szczerze, że no, podżegacze nazywają się Lupin Ral. Ten pierwszy to myśliwy żywiący do krasnoludów gorącą nienawiść. No, krasnoludy nie są niczemu winne, tak? Że tak powiem, udobruchały sobie, ustawiły sobie interes i sobie teraz żyją. Jak potrafi człowiek, no to... Przepraszam, jak potrafi krasnolud, to czemu by nie? No ale cóż. Dobra. Powiem tak, atakujemy jego. I to wszystko dlatego, że wyglądają oni po prostu jak bandyci. Rozumiem, że można tam więźniów uwolnić i tak dalej, ale każdy wylądował w tym więzieniu też w jakimś celu, tak? Jeden powiedział słowo sprzeczne ze słowem króla, a drugi natomiast kradł czy tam powiedzmy mordował i gwałcił. No może podejmuję nie taką decyzję, jak powinienem, no ale trudno. Dobra, oni są tutaj, my sobie rozstawimy jednostki troszeczkę inaczej. Weźmiemy sobie ich tutaj i ich tutaj. Wszystko, żeby było przy sobie. Aczkolwiek nie, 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 nie. Tutaj sobie postawię pieski. A tych sobie postawię tutaj.
Dobra, rozpoczynamy. Oczekiwanie i obrona. Oczekiwanie sprawia, że jednostka porusza się na samym końcu rundy. Nie można go użyć, jeśli użyty został choć jeden punkt z działania. Aby aktywować oczekiwanie, wciśnij T. Obrona kończy turę jednostki, lecz zwiększa jej pancerz i odporność. Korzystaj z niej, kiedy nie jest dostępny żaden korzystny ruch. Aby aktywować obronę, wciśnij spacja. Oczekiwanie i obrona są dostępne dla wszystkich jednostek. No pieski mają tutaj ruch, tak, ale braknie nam chyba na atak, więc poczekamy sobie. Dobra, to zmienia postać rzeczy. Magia bojowa. Bohater wpływa na przebieg bitwy za pomocą zaklęć i zwojów z Księgi Czarów. Zazwyczaj magii użyć można tylko raz na rundę. Otwórz Księgę Czarów wciskając B. Księga Czarów zawiera znane postaci zaklęcia oraz posiadane przez nią zwoje. Możesz badać nowe czary, otwierając księgę poza walką. Niezbędna będzie ci do tego mana oraz stosowany zwój, który zostanie w trakcie badania użyty. Nie możesz uczyć się nowych czarów podczas walki. Używanie czarów zużywa zapas many. Zwoje nie powodują jej wydatkowania, znikają jednak po użyciu. Aby skorzystać z czarów, wybierz go lub jego zwój w księdze czarów i potwierdź swój wybór. Trująca czaszka. No okej, wybrałem i co teraz? Trująca czaszka, zada tyle. Teraz pokażcie mi, tu jest... Wydaje mi się, że ci będą bandyci większy damage zadawać. Aczkolwiek mogę być w błędzie. Umiejętności czary nakładają na jednostki rozmaite efekty. Każda z nich ma pozytywny lub negatywny wpływ. Większość efektów działa tylko przez pewien czas i po kilku turach znika. Można też je usunąć za pomocą określonych czarów umiejętności. Nałożone umiejętności widoczne są na ekranie ze szczegółowymi informacjami o jednostce. Aby go wyświetlić, najdź na nim i wciśnij Y. O, jeden zginął, to dobrze. Okej, czyli tutaj jest efekt zatrucia. Czaję bazę. Świetnie, uniemożliwili kontratak. Strefa kontroli. Jednostki bojowe mają wokół siebie strefę kontroli. Jeśli wroga jednostka spróbuje opuścić znajdujące się w niej pole, zostanie zaatakowana i nie będzie mogła skontrować. Jednostka może zaatakować daną jednostkę wroga w strefie kontroli jeden raz na turę. Ej, zabiły mi pesia. Dobra, to by było chyba na tyle. Ten też nie żyje, świetnie.
Ej, zapomniałem też o tych zdolnościach tych jednostek. Krwawe ugryzienia. Jeden zginął, świetnie. No i kończymy turę. Zobaczymy, czy tego pesia mi zabiją. Nie. Świetnie, wygraliśmy. Fantastycznie, zyskaliśmy 12 kamieni many i 153 golda.
The forest weeps not when grass is tread. Mankind alone grieves for the dead. The forest teems, here a hare, there an owl, and branches blow. The pines will return after all.
You use such beautiful language, Mr. Stein.
It's such a shame everything had to end up in a fight. The people of these lands have suffered enough already. I weep for the hunters.
Save it for someone who cares, old man. As we dwarves say, you can't shore up a tunnel without cutting down a few trees. Now that those troublemakers have been taken care of, our lives will surely get better. Maybe we'll find an ore vein and then start our own mine. Glorious! Thank you, noble human. I have nothing to repay your kindness, but my uncle lives nearby. He'll reward you handsomely. Please pay him a visit.
Okej. Zdobyto punkty porządku 1. Stein, co mi powiesz?
Let the blood of the guilty spill and flow, but innocent blood reaps only shadow.
A, okej, nic nam nie powie ciekawego. Ten jest 180 metrów stąd, ale najpierw to ja sobie tutaj zobaczę, czy przypadkiem nie leży tutaj jakaś, wiecie, rączka tego naszego posągu. Może być tak, że to dopiero za jakiś czas ją znajdę. Może być tak, że ona się tutaj gdzieś po prostu ukrywa. Tutaj przejdę? A, przejdę. No proszę, kto by pomyślał. Jestem ciekawy, gdzie ona w ogóle to wszystko chowa. Proszę, kufer, dekoder i złoto. Niestety, jak na razie nie da się łowić ryb, więc <laughs> mówi się trudno.
Odwody. Armia postaci składa się z 5 jednostek, pozostałe zaś stanowią odwody. Możesz przesuwać je z armii do odwodów i odwrotnie. Pozwala to lepiej przygotować się do bitwy lub zrobić miejsce dla nowo zdobytego wojska. Otwórz ekran armii. No dobra, gdzie są? Mogę przenieść do odwodów? Nie mogę. A nie, mogę. A, tutaj są odwody, dobra. No, ale nie ma potrzeby jak na razie. Dobra, tutaj już sprawdzałem te zakątki. Tu niczego nie ma. Przejdę się jeszcze tutaj do handlarza teraz. Tutaj mogę wejść? Nie. Co ma Marek? A, Marek tu ma jakieś, widzę, jednostki. Krasnoludy są na drugim poziomie. Za 400 i wilki za 200. W sumie powiem szczerze, mogę je wykupić. I po prostu wsadzę je w te odwody. To czemu jeden tylko? Dostępny 0, najmniej 0. Okej. No dobra, przywołamy sobie wierzchowca, bo szkoda troszeczkę z buta chodzić. Skakuj na konika. Tutaj chyba też niczego nie ma, chociaż nie będzie przypadkiem czegoś za kapliczką. Nie. Nie tym razem. Dobra, więc skoczymy sobie po nagrodę. 80 metrów w tamtą stronę. Tutaj chyba nie mamy zejścia na prawo. Nie, nie mamy. Ciężko się tym koniem steruje, szczerze mówiąc. Czyli jego chatka jest gdzieś tutaj. Na to wychodzi. Tak jest. O, tutaj coś... A, okej.
Who's this then? Ah, it's my nephew Lester's human friend. You helped deal with those angry hunters. Thank you, human.
And my thanks to you, hard workers.
Lester asked if I could pay you back somehow. Here, take this. It's not a lot, but it's honest money.
Zadanie ukończone świetnie i żołnierskie buty przy okazji zebrałem. Kolejna księga. Opowieść o tym, jak Sweneld Wielkouchy spotkał Tumrazila i znalazł kamień Joladum. Idąc przez las i popłakując z frustracji, Sweneld natknął się nagle na kamień Joladum. Tkwił w nim Tinkalibur, miecz potężnego Hodina. Wielu mężnych krasnoludów starało się go wyciągnąć, żadnemu jednak się to nie udało. Jarl Skegi, Żelazna Czapa, obiecał nawet wielką nagrodę temu, kto zdoła przynieść mu sławny miecz. Sweneld, nie wiedząc nawet czemu, pociągnął za rękojeść. Broń nie drgnęła jednak ani o centymetr. Pojawił się za to jakby znikąd okrutny i przerażający duch opiekuńczy miecza. Zabiję cię, bezczelny krasnoludzie, krzyknął. Sweneld padł przerażony na kolana z sakiewki, zaś wypadł mu cynowy guzik. Nastawienie ducha gwałtownie się zmieniło. Przynosisz mi pieczęć wyzwolenia? Czemuś od razu nie mówił, śmiertelniku. Natychmiast rozbij ją kamieniem i mnie uwolnij. Sweneld nie od razu zrozumiał, że chodzi o jego guzik. Kiedy jednak już to do niego dotarło, postąpił zgodnie z poleceniem. Aby podziękować Sweneldowi, istota pozwoliła mu wyciągnąć Tinkalibur ze skały. I tak oto krasnolud w samej bieliźnie, lecz z Tinkaliburem na ramieniu pojawił się na dworze Jarla Skegiego. Ten był zachwycony. Obdarował Swenelda złotem, kaftanem i rumakiem, na którym mógł on powrócić do domu jako szacowny krasnolud, aby otworzyć własną szwalnię. Syn kowala musiał jednak potem wielokrotnie opowiadać tę historię pozostałym wieśniakom. Podkreślał za każdym razem, że gdyby nie jego miłość do krawieckiego fachu, z pewnością wyrzuciłby ten cynowy guzik. O proszę, małe, a jakie ma znaczenie? Nie ma tu czego jeszcze? Nie ma niczego. Nasz konik też zniknął. A ja myślę, że możemy zakończyć w tym momencie ten odcinek, wziąć się za nagrywanie kolejnego. I tutaj sobie zaznaczymy tematykę taką typową pod wybór właściwej lub niewłaściwej, zależy od punktu widzenia decyzja. Co my tu mamy? O proszę, kufer ze skarbcem, widzicie? Jakie tutaj są poukrywane fajne rzeczy. Lekki hełm, leczenie, wróżkowy kamień i mana. Świetnie. Nasza koleżanka ma hełm na głowie, chociaż szczerze wolę jak go nie ma. Wygląda tak, no wiecie, lepiej. Pierwsze zadanie poboczne za nami, jak już wspominałem. O, i mamy też drugą rękę, dobra. Czyli jednak jeszcze chwilkę spędzimy
Well, let's continue.
na tym odcinku.
It looks like One of the hands should be raised.
Mówiłem, że tu coś będzie. No i świetnie. Mamy pierwszy ukryty skarb. Mroźne ostrze, złoto, czapka podróżna, doświadczenie przodków. Zwoje magii podróżnej można znaleźć wśród trofeów bitewnych lub w sklepach. Użycie jednego z nich na kilka bitew wzmocni postać lub doda do armii losową jednostkę. Otwórz księgę czarów na stronie magii podróżnej, aby użyć zwoju. Aby zbadać czar, musisz posiadać jego zwój, zbadać stosowny talent w szkole magów, rozwinąć wiedzę magiczną na wymagany poziom. Zbadane czary można ulepszyć do poziomu trzeciego, podobnie jak w przypadku badań. Ulepszanie wymaga stosownego talentu i poziomu wiedzy magicznej. Badanie i ulepszanie czarów zużywa manę. Ok, doświadczenie przodków zwiększa PD dla postaci za wygraną bitwę o 50%, aktywny przez 3 bitwy. Właśnie tego sobie tutaj użyliśmy. A możemy się ognistego promienia nauczyć, jednak potrzebujemy magię powietrza i ognia. Ok, czyli w sumie tu jeszcze mamy leczonko. Ale widzę, że się nie mogę nauczyć. A, bo to jest zwój, a my mamy już tutaj leczenie wyuczone. Ok, rozumiem. Mroźne ostrze. Potrzebujemy magię ziemi i lodu i wiedzy magicznej 5. Czyli tego się niestety nie nauczymy. Dobra, w tym momencie kończymy ten odcinek. Dziękuję wam bardzo za uwagę i oczywiście do zobaczyska w kolejnym odcinku King's Bounty 2.